Witam Państwa w kolejnym niebiańskim niedzielnym odcinku. Dzisiaj przetestuję obiad typowo polski z baru mlecznego KukuRyku w Katowicach. Zapraszam do oglądania. No to już po dłuższym spróbowaniu owego obiadu z baru mlecznego KukuRyku powiem tak. Ten żur bardzo taki kwaskowaty, całkiem, nie wiem, czy to jest w sumie tu normalne, no ale chyba tak, albo i nie. Ale to już należy do was w sumie decyzji, jeśli już jedliście. Dla mnie to jest za kwaśne. Czosnku było dość sporo. Mięsa to w ogóle jak kot napłakał, czyli cały, nie powiem brzydko co. No ogólnie no słaby żurek. Jadłem dużo lepsze w Lublinie z posym, bo zazwyczaj w sumie z posym testowałem obiady, te zupki, on żurek lubi, no to najsłabiej wypadło do tej pory ogólnie ze wszystkich, co testowałem, i dam temu ocenę 3. 3 na 10 dla mnie żurek najsłabszy do tej pory. Schabowy, no to też tutaj trochę może wołał o pomstę do nieba, bo panierki było sporo, mięsa to też tak średnio. W niektórych miejscach ogólnie kotlet twardy, trzeba po prostu przerzuć, żeby w ogóle w niektórych miejscach trzeba było przerzuć tego kotleta, żeby w ogóle było co poczuć. Ziemniaki takie no trochę zleżałe, bo czuć, że leżały trochę w tym bemarze. No i co, surówka też taka bezpłciowa bym powiedział, no taka w ogóle bez smaku jak dla mnie. No i temu też dam ocenę 3 na 10. Bo ogólnie to był dość słaby obiad za wszystko. A, i jeszcze kompocik. No to kompocik chyba najbardziej poprawny z tego wszystkiego wyszło. No i oczywiście oprócz kompotu wziąłem też lemoniadkę. Zazwyczaj w kompotach są te kawałki jakichś owoców, ale tutaj w tym przypadku niestety nie było. Taki poprawny kompocik, ale nie, jak za taką cenę może bym powtórzył, że nie, ale raczej nie. No i co, lemoniadka. No według mnie to było z tego wszystkiego, co jadłem i piłem, to lemoniadka była najlepsza, taka orzeźwiająca na taką pogodę. No ja wiem, że jak za cenę 11 zł to jest dość sporo jak za lemoniadę w barze mlecznym, no ale według mnie ze wszystkiego najlepiej wypadło i całościowo temu wszystkiemu dam ocenę 4 na 10 za ten cały zestaw. Ogólnie wyszło łącznie, jak dobrze pamiętam, 9 zł za zupę, 4 zł za kompot, 11 zł za lemoniadkę i 25 za schabowego. Czyli łącznie 49 zł wyszło. No jestem rozczarowany. Słyszałem, że niektórzy inni youtuberzy też to nagrywali i im smakowało. Mi niestety nie. Myślałem, że będzie lepiej.
Bo słyszałem dobre opinie, no ale jestem rozczarowany bardzo, że niestety wypadło to mega przeciętnie. No cóż, podsumowałem dałem swoją opinię na temat tego zestawu obiadowego. Piszcie propozycje w komentarzach barów mlecznych w Polsce, które chcielibyście odwiedzić. Przy okazji, jak będę na mecze jeździł, to żebyście podawali jakieś bary mleczne, które polecacie. Oczywiście te takie z lepszym statutem, no w sensie, że ogólnie smaczniejszy jest, a nie jakby, że przechowywane. No bo kotlet ogólnie był w tym przypadku nie był z Bemaru, bo ogólnie na bieżąco go robi. Tak mi się wydaje, bo no i tak. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Życzę wam miłej niedzieli. Pozdrawiam was. Cześć.